Hej, słuchajcie, wreszcie po wielu tygodniach jakoś premiera na Azję miała miejsce bardzo późno, ale wreszcie w Sephorze w Malezji pojawił się krem koloryzujący z Rare Beauty Positive Light Tinted Moisturizer. Ja Wam obiecałam, że go przetestuję, ponieważ bardzo z założenia przypomina mi mój ulubiony tint z Fenty Eaze Drop. I właśnie obiecałam Wam, że na pewno go będziemy testować na YouTubie, ale na Instagramie. Zapraszam Was też na mój Instagram. Zapytałam Was, czy chcecie najpierw test, a potem porównanie kremu koloryzującego z Rare Beauty do tego z Fenty, czy od razu jedziemy z porównaniem połowa twarzy jeden produkt, połowa drugi. I większość z Was powiedziała, że najpierw test, potem porównanie, więc tak też zrobimy dzisiaj. Zobaczymy, jak będziemy z czasem, może pokażę Wam też jakieś inne produkty, chociaż mam też kilka nowości, które chcę sobie zostawić na inny film, taki po prostu z testowaniem nowych produktów, a dzisiaj głównym bohaterem jest Rare Beauty. Ja go, słuchajcie, kupiłam w najjaśniejszym odcieniu dziesięć N i teraz nie wiem, czy nie będzie dla mnie trochę za jasny, ale ja ostatnio na siebie patrzyłam i mam wrażenie, że jestem przezroczysta. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że ja e, bardzo <laughs> cenię i uwielbiam ochronę przeciwsłoneczną, używam dużo kremów z filtrem i e, no, zwłaszcza twarzy nie opalam, ciała też, ale no, zdecydowanie jeżeli chodzi o reaplikację, to najbardziej tutaj pilnuję skóry twarzy i mam wrażenie, że ostatnio jestem jeszcze jaśniejsza niż dotychczas i wszystkie moje podkłady są trochę za ciemne, trochę za ciepłe, trochę za y, pomarańczowe, y, więc żeby nie było takiego problemu, wzięłam odcień dziesięć N, bo wydawał mi się też najbardziej taki neutralny, y, przyjemny, nie za bardzo ciepły, nie za bardzo chłodny, ale teraz nie wiem, czy nie będzie za jasny. Zobaczymy, jak coś to poradzimy sobie z bronzerem. On ma w sobie S P F dwadzieścia, oczywiście zawsze nakładamy krem z filtrem, taki po prostu w formie pielęgnacji pod, bo jeżeli chcielibyście uzyskać S P F dwadzieścia z takiego produktu, to musielibyście go nałożyć taką ilość, że mielibyście ciasto na twarzy, a nie krem koloryzujący. Na opakowaniu jest napisane, że ma być to produkt lekki, krem koloryzujący, który bluruje, czyli upiększa, wygładza powierzchnię skóry, nawilża ją i ma lekkie do średniego krycia z naturalnym wykończeniem, więc to sobie dzisiaj przetestujemy. Nie ukrywam, że będę patrzeć na ten blur, ponieważ w takich produktach o lekkim kryciu ja bardzo często właśnie szukam tego bluru, tego wygładzenia, ponieważ nie chcę wtedy dużego krycia, nie chcę przykrywać skóry maską, ale chcę, żeby jakość tej skóry była ulepszona, żeby wyglądała ona trochę lepiej niż wygląda w rzeczywistości, żeby pory były trochę mniej widoczne, linie zmarszczki wygładzone i tekstura była taka jednolita, więc tego dziś będę oczekiwać. Ja mam skórę tłustą, Nawet mogę powiedzieć bardzo tłustą, więc nawilżenie akurat z takiego produktu nie jest mi potrzebne. Mam nadzieję, nie jest napisane na opakowaniu, że ma być to produkt bardzo rozświetlający, ma dawać naturalne wykończenie, więc na to liczę. Nie musi być mat, ale też nie chcę dużego błysku, ponieważ mam produkty rozświetlające, kiedy chcę takiego efektu, a moja skóra sama z siebie i tak już jest bardzo mocno rozświetlona. Będę używać do aplikacji gąbeczki, ponieważ tak najczęściej najlepiej sprawdzają mi się kremy koloryzujące. Wstrząsam mocno przed użyciem, bo takie produkty lekkie, płynne, bardzo wodniste warto dobrze wymieszać. Jeszcze pokażę Wam z bliska opakowanie. Jest bardzo ładne, lekkie, poręczne. Tutaj jest takie żłobienie, po to, że jak kładziecie produkt na stół, na biurko, toaletkę, to żeby on się nie toczył. No oczywiście można go położyć też w ten sposób, no ale jest opcja. Produkt nałożyłam tutaj na grzbiet dłoni i jest taki, powiedziałabym, wodnisty, ale nie bardzo, nie spływa mi tu, nie, nie ścieka po dłoni, ale też nie jest zbity, widać, że trochę spływa. Bardzo podoba mi się ten piaskowy odcień, ale wydaje mi się, że będzie, no będzie jaśniutki. Bardzo ładny zapach, taki mm, lekko pielęgnacyjny, ale nic intensywnego. Ponieważ jest to produkt o lekkim do średniego krycia, ale już widzę, że to będzie krycie lekkie, to też nie obawiam się tak bardzo o ten kolor, ponieważ takie produkty o niedużym kryciu więcej wybaczają, nie muszą idealnie pasować do odcienia naszej skóry. Łatwiej jest je wtłoczyć, rozblendować, rozetrzeć na twarzy, że po prostu wyglądają dobrze i pasują. Ale ja nie bez powodu mam dzisiaj wysoki kołnierz, bo spodziewałam się, że no, szyja może się dziś odcinać, ale póki co nie ma, nie ma tragedii. Już musiałam sobie dołożyć więcej i już widzę, że gąbka wchłania mi sporo produktu, jak to często bywa. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę następnym razem spróbować go nałożyć pędzlem, ale ja nie mam dobrego doświadczenia przy takich lekkich konsystencjach z pędzlami, chociaż ten może mnie zaskoczyć. Będziemy mieć dzisiaj taki rozpromieniony, blady efekt. Ale zobaczcie, no okej, twarz może mi trochę pojaśniała. Nie patrzcie na moje cienie pod oczami, ponieważ a, ja tam podkładu kremu koloryzującego nie nakładam, a też y, moja skóra tam jest znacznie ciemniejsza, inny ma odcień, ale jak porównacie z moją szyją, czy nawet tutaj ramiona, to widzicie, że ja naprawdę no, opalenizny żadnej nie mam. Nagrywam dziś przy naturalnym świetle, bez żadnych absolutnie lamp, bez żadnego ringa. Wszystko możecie zobaczyć dokładnie, jeżeli chodzi o fakturę skóry. Nic nie jest wygładzone lampą, ani nie prześwietlone. Stoi przed dużym oknem. Co prawda nie jest jakoś bardzo słonecznie dzisiaj, ale nie jest też źle.
Słuchajcie, ten kolor naprawdę nie jest dla mnie zły. <laughs> No, powiem Wam, że już dawno tak nie było, że najjaśniejszy kolor z gamy jest dla mnie najlepszy. Zwłaszcza, że ten produkt ma dużo odcieni, około trzydziestu, z tego co dobrze pamiętam. Ja jestem najjaśniejszym kolorem. Dziewczyna mieszkająca w tropikach i trzydziestodwustopniowej temperaturze każdego dnia. Ale liczę na to, że nie będę miała zmarszczek. Czasem, mm, <laughs> wiecie, to jest tak albo opalenizna i piękny, słoneczny wygląd, albo ochrona przeciwsłoneczna i e, brak zmarszczek w przyszłości, e, oczywiście nowotworów skóry również. Nie, że mówię, że jak nie używacie filtrów, to będziecie mieć e, nowotwór, natomiast na pewno ochrona przeciwsłoneczna pomaga tego uchronić. No ale oczywiście są też samoopalacze i ja na ciało sobie pomagam właśnie czasem tym Dove y, Summer Glow, bardzo lubię ten e, produkt brązujący z Resibo, ale twarzy nigdy. Patrzę czasem na te kropelki, które dodaje się do kremu Tan-Luxe, ponieważ może w ten sposób bym e, opaliła trochę swoją skórę, nadała, nawet nie opaliła, tylko chodzi o taki zdrowy, wiecie, słoneczny efekt. Czasem po prostu nie chcę wyglądać tak, wyglądać tak przezroczysto, ale potem myślę, że a, mi się nie chce, dlatego te kropelki, bo myślę, że to by był po prostu nie dodatkowy krok, tylko odmieszałabym z kremem nawilżającym na noc i rano wygląda, wyglądałabym trochę lepiej, ale boję się, że nie będzie mi się chciało tego robić i zawsze myślę, że Boże, jak będzie mi to bardzo jakoś przeszkadzać, to make-up, bronzer i jedziemy. Więc słuchajcie, kolor mi bardzo przypasował. Dodatkowo bardzo podoba mi się wykończenie, ponieważ faktycznie struktura skóry jest wygładzona, jest taka ładna, mięciutka. Wydaje mi się, że... Dobra, na razie nie będę porównywać do Fenty, bo zostawimy sobie to na kolejny raz. Poza tym wtedy będę mogła lepiej je porównać, jak będę miała je obok siebie. Natomiast skóra wygląda tak bardzo miękko. Nie jest może jakoś bardzo wyblurowana pod względem porów, ale też nie jest źle. Na pewno wyglądają one lepiej niż przed. Nie ma dużego krycia, ja bym je nazwała lekkie. Na pewno to nie jest średnie krycie, ale to jest takie zdrowe, naprawdę zdrowe wykończenie. Na pewno wygląda lepiej niż gdybym nie miała żadnego makijażu na sobie, a to jest bardzo ważne, ponieważ są takie produkty, tinty, krem koloryzujące, które w sumie bez sensu jest w ogóle nakładać, bo nie widać żadnej różnicy przed i po, więc już lepiej nie nakładać nic, szkoda czasu. A tutaj mam wrażenie, że ta jakość skóry jest ulepszona. Oczywiście przebijają mi jakieś drobne przebarwienia, tak jak mówię, pory nie wyglądają idealnie, jest taki zdrowy efekt. Mogę ten produkt porównać delikatnie do Light Wonder Charlotte Tilbury, natomiast tamten jest dużo mocniej rozświetlający. Tutaj to wykończenie jest takie bardziej gładkie, przyjemne, nawilżonej skóry, ale nie mocno świecącej się. I zupełnie jest niewyczuwalny na skórze. Bardzo przyjemny.
Naprawdę bardzo przyjemny. Myślę, że to by był <laughs> fajny produkt dla osób, które na przykład malują się na plażę, ponieważ nie lubią pokazywać się bez makijażu. Myślę, że tutaj możecie się wtedy obejść z takim, z takim efektem, że wygląda tak, jakbyście nie miały na sobie makijażu, ale skóra wygląda troszkę lepiej. Jeżeli chodzi o moje tragiczne cienie i ogólnie korektory, to dziś kombinacja korektora Charlotte Tilbury w odcieniu Fair. To jest ten Magic Vanish, taki produkt kamuflaż w kremie oraz Dior Backstage w odcieniu jeden N. Tap, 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 tap. Polecam, jeżeli macie niebieskie, zielone zasinienia, nie chcecie nakładać dużej ilości e, takiego tradycyjnego beżowego korektora, a potrzebujecie dużo, bo chcecie przykryć e, cienie, to lepiej najpierw podziałać z kamuflażem, też w niedużej ilości, oczywiście tutaj tak dotykam i dokładam kolejne warstwy, tylko w miejsca, które potrzebują, tam gdzie jest to największe zaciemnienie, i potem na to nałożyć e, już klasyczny korektor, wtedy ta okolica pod oczami nie wygląda tak ciężko. Oczywiście zapomniałam wyłączyć klimatyzacji. I widzicie, przy samym kremie koloryzującym, lekkim kamuflażu pod oczy i korektorze od razu ja przynajmniej czuję się sto razy <laughs> lepiej. Nałożę dziś bronzer w kremie Nars Laguna. Widziałam, że on był um, poprzednie wakacje produktem limitowanym i mi ostatnio w ogóle jeszcze udało się kupić tą właśnie poprzednią wersję. To jest Sunkissed Bronzing Cream w odcieniu Laguna, ale dosłownie wczoraj widziałam na um, zapowiedziach, że będzie ten produkt wprowadzony do stałej kolekcji, z tego co zrozumiałam, w odcieniu Laguna, ale w różnej intensywności. Laguna jeden, Laguna dwa, Laguna trzy. Ten oryginalny Laguna y, będzie nazywał się teraz Laguna dwa, dokładnie ten sam odcień będzie w sprzedaży, więc jak Wam się spodoba, to kupujcie teraz Laguna dwa, ale będzie też jaśniejszy i właśnie kilka ciemniejszych odcieni. Bardzo lubię ten produkt, ponieważ on ma ładny odcień słoneczny. Pachnie jak y, krem do opalania do ciała, taki mm, klasyczny, wiecie, trochę kokosowy, bursztynowy, trochę jak Estée Lauder Bronze Goddess, choć tamten e, zapach, ja mam taki love-hate relationships nad tym zapachem, e, czasem go wącham, jest super, czasem mi się zupełnie nie podoba, kiedyś go nawet oddałam, bodajże chyba siostrze, bo nie mogłam go używać, a miałam. I on ma nieco bardziej matową formułę niż inne moje bronzery w kremie i daje taki bardzo efekt drugiej skóry. Jest taki puszysty, mięciutki, ale nie bardzo śliski, nie bardzo tłusty, więc łatwo w ten sposób go wtłoczyć w skórę i przy tym nie zmieniając faktury naszego podkładu, kremu koloryzującego, Bo wszystko jest takie bardziej skin-like. Także cieszę się, że on wraca. Na pewno będzie zawarty w moim filmie o wszystkich moich brązerach w kremie, który oczywiście będzie. Natomiast tak jak Wam ostatnio mówiłam, czekam na bronzer w kremie z Charlotte Tilbury. Widziałam, że on już ostatnio się pojawił w sprzedaży na jej oficjalnej stronie, natomiast ja zawsze Charlotte zamawiam z Space N K albo z Cult Beauty, więc czekam, aż pojawi się i tam. I chcę go kupić, przetestować i zawrzeć również w tym filmie. Widzicie, trochę ocieplam sobie skórę i już wyglądam trochę lepiej. Nie żebym, słuchajcie, ja coś miała do bladości. Uważam, że też blada skóra wygląda bardzo szlachetnie, natomiast ja jednak lepiej się trochę czuję, jak mam odrobinę słońca. Pamiętacie, jak testowałam z Wami różdżki Pillow Talk z Charlotte Tilbury i miałam z, jednym, z jedną z nich problem, że nie wtapiała mi się tak równomiernie w powierzchnię skóry i zostawiała takie ciapki <laughs> nieroz, nierozsmarowane i odkryłam, że one lepiej sprawdzają się wtłoczone dłońmi bądź pędzlem. O dziwo tutaj głąb, głąbka, <laughs> o dziwo tutaj gąbka średnio się sprawdza. Nałożę go dzisiaj bardziej w formie rozświetlacza, nieco wyżej. No i widzicie, w ten sposób nie mam żadnego problemu z rozprowadzaniem. I dodaję mojej skórze nieco blasku. Jest taki blask kontrolowany tylko w miejscach, gdzie chcę. Jest bardzo naturalny, nie brokatowy, nie metaliczny. Jest to produkt płynny, więc też bardzo ładnie współpracuje razem ze skórą, nie odcina się i po prostu daje bardzo ładny, świetlisty efekt. Róż Say w odcieniu Rosy. Chciałabym też inny odcień z tego produktu, ponieważ bardzo lubię jego formułę. A ja jestem bardziej zwolenniczką róży w kremie nawet niż róży, niż róży w płynie. Uważam, że róże w kremie są łatwiejsze w pracy, natomiast ten daje tak wyjątkowe, znów naturalne wykończenie takiego naturalnego policzka, pięknie wygładzonej skóry, lekko zaróżowionej, ale znów słowo klucz, naturalnie wyglądającej. I tak pięknie też się z nim pracuje, że nie trzeba tutaj bardzo się namachać. Jest to jeden z tych róży w płynie, które U mnie sprawdzają się bardzo dobrze. Wiem, że oni jakiś czas temu wprowadzili trzy nowe y, odcienie z tych róży, natomiast z tych nowych żaden jakoś mnie nie zainteresował, natomiast w tej oryginalnej kolekcji y, jest też jeden, chyba Peachy, jakoś tak się nazywa, który chętnie bym przygarnęła. Utrwalę wszystko delikatnie pudrem Dior Powder No Powder. On nie zostawia bardzo matowego efektu, a raczej takie satynowe, gdzie skóra wciąż odbija światło, jest taka miękka, wygładzona. Znów nie jest to ideał na wygładzanie porów. Wiele pudrów koreańskich, niedrogich, robi to lepiej. Lepiej robi to też puder Charlotte Tilbury Airbrush Powder. Natomiast ten zostawia taki bardzo naturalny efekt, gdzie skóra nie jest matowa. Wygląda na bardzo nawilżoną, ale makijaż jest utrwalony. Wypełnię brwi dwoma produktami z Anastazji, Brow Wiz w odcieniu Soft Brown Kredka oraz przezroczysty żel Clear, Clear, Bla, Clear Brow Gel i zaraz do Was wracam. Ok, pojechałam po bandzie i zrobiłam też od razu makijaż oka, ale usta zostawiłam sobie do zrobienia razem z Wami i zacznę od konturówki Whirl z Maka. Klasyk, kto pamięta czas jej świetności. Ok, i na usta produkt z marki Revlon, to jest Ultra H D Matte Lip Color w odcieniu dziewięćset osiemdziesiąt Cheek to Cheek. Bardzo lubię te produkty. Są co prawda to płynne, matowe pomadki, produkt dla mnie już nieco e, przestarzały i nie sięgam po takie zbyt często, ale ta jest leciutko w konsystencji, nie zastyga do skorupy, nie pochłania całej wilgoci i nawilżenia z ust. Jest bardziej taka satynowo-matowa, ale bardzo przyjemna, bardzo komfortowa. I mam dwa odcienie z tej serii. To była jakaś taka kolekcja pomadek nude beżowych i oba bardzo lubię. No i oczywiście jest to też produkt drogeryjny, niedrogi, zwłaszcza na jakiejś promce. Ale może odrobina lip maximizera nie zaszkodzi. Troszkę połysku na środkową część ust i mamy makijaż skończony. Słuchajcie, moje podsumowanie na temat podkładu kremu koloryzującego tintu z Rare Beauty jest takie, że jest to kolejny produkt do makijażu typu make-up, no make-up na pewno. Natomiast jeżeli tak jak dzisiaj ja zrobiłam sobie już pełny makijaż, może nie bardzo mocny, ale pełny, to też wygląda to dobrze. Produkt na pewno nie jest matowy, a użyję jeszcze sprayu z Charlotte Tilbury.
Na pewno produkt nie jest matowy, nie jest też bardzo mocno rozświetlający, jest taki bardziej nawilżająco naturalny, więc tutaj zdecydowanie zgadzam się z tym, co producent napisał na opakowaniu. Cały czas jestem w szoku, że ten odcień mi się sprawdził. Tak skóra prezentuje się z bliska, wygląda naprawdę bardzo ładnie, nie jest w stu procentach przykryta, tak jak Wam mówiłam, nie jest w stu procentach wygładzona, ale na pewno wygląda dużo, dużo lepiej niż przed nałożeniem makijażu. Wygląda wciąż bardzo naturalnie, nie wygląda, jakbym na, miała na sobie ciężki makijaż, więc za to plus. Jako pierwsze wrażenie jestem na tak, natomiast nie jest to dla mnie jakiś taki hit wszechczasów. Pamiętam, że jak nałożyłam tint z Fenty Beauty, tam byłam po prostu w niebo wzięta z tego powodu, że moje pory wyglądały sto razy lepiej. Ja miałam wrażenie, że moje pory zostały zupełnie wyblurowane, a przy mojej tłustej skórze skłonnej do niedoskonałości to jest bardzo ważne, bo pory moje nie wyglądają e, zwykle najlepiej. Natomiast tutaj uważam, że jest to naprawdę solidny tint, solidny krem koloryzujący i na pewno będę go teraz używać, testować, jak zmienią się moje spostrzeżenia, będę miała jakieś dodatkowe opinie, to na pewno dam Wam znać. Jak na razie jestem na tak, ale na pewno nie jest to coś, co mnie zachwyciło w taki sposób, że wow, wow, wow. Ale produkt jest naprawdę dobry i uważam, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Na dziś to już wszystko. Dajcie mi znać, co testujemy następnym razem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!